Dziś w Legalnym Vlogu zajmiemy się sprawą Zbigniewa Ziobry. Jak wszyscy wiemy, Sejm uchylił mu immunitet
Głosowało 446 posłów, większość bezwzględna 231, tym razem za 255, przeciwko 185, 6 wstrzymało się od głosu. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Zbigniewa Ziobry za czyn określony w punkcie 24 wniosku kierownika zespołu śledczego nr 2 Prokuratury Krajowej z 28 października tego roku.
i otworzyło to z kolei drogę Prokuraturze Krajowej do postawienia mu 26 zarzutów, bardzo poważnych zarzutów, głównie niedopełniania obowiązków i nadużycia swoich uprawnień w czasie, kiedy sprawował funkcję ministra sprawiedliwości.
Liczę na was! Mam nadzieję, że nie okażecie się takimi fujarami, jak za czasów Trybunału Stanu.
No i śledczy też widzą potrzebę zastosowania wobec byłego ministra środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Cóż za zaskoczenie. Zbigniew Ziobro oczywiście spodziewał się takiego obrotu sprawy i pod jakimś tam pretekstem czmychnął na Węgry i stamtąd nadaje swój przekaz.
Niech pan nie czmycha!
Widać, że będzie się bronił zdalnie.
Donald Tusk dobre kilka dni temu napisał na Twitterze, że będzie areszt. On nie napisał, że może być areszt, że liczy na areszt, że wiele wskazuje, że będzie areszt. On napisał areszt i kropka. Dlaczego mógł tak napisać? Dlatego, że przez te ostatnie długie miesiące, na przykład Bodnar, a później Żurek pod jego nadzorem i na jego polityczne zlecenie przejmowali wymiar sprawiedliwości, nielegalnie prokuraturę, później nielegalnie sąd.
Także zastanówmy się, w co tak naprawdę gra Zbigniew Ziobro i czy jego obrona, ta również medialna, jest dla niego korzystna, czy podejmuje optymalne decyzje, jeżeli chodzi o te kwestie. Witajcie w Legalnym Vlogu. Pierwszą rzeczą, która jawi się jako oczywista, to to, że Zbigniew Ziobro nie chciał być zatrzymany i umieszczony w areszcie śledczym. Decyzja o tym, czy w ogóle tymczasowe aresztowanie zostanie zastosowane wobec niego, to jest jeszcze przed nami. Prokuratura jeszcze nie złożyła wniosku o tymczasowe aresztowanie do sądu, natomiast spodziewam się, że Zbigniew Ziobro, znając praktykę, jeżeli chodzi o areszty w naszym kraju, uznał, że nie będzie tutaj w żaden sposób ryzykował, dlatego wybrał się na wycieczkę na Węgry. Drugą, bardziej istotniejszą kwestią dla sytuacji Zbigniewa Ziobry jest to, że bez niego, bez jego obecności w kraju, nie można mu ogłosić zarzutów i nie można go pouczyć o jego prawach i obowiązkach, co efektywnie wstrzymuje możliwość dalszego procedowania w tej sprawie, tak żeby sporządzić akt oskarżenia i wnieść go do sądu. Mimo że na przykład prokurator miałby już zgromadzony materiał dowodowy i ma wszystko, czego potrzebuje, a zdaje się, że ma dużo, skoro stawia aż 26 zarzutów.
Ja byłem na tym spotkaniu, pamiętam cytat, że w fundacji ma nie być żadnych żon, kochanek ani dziewczyn.
To, takich rzeczy to nie pamiętamy, bo wiesz.
No tak, tak.
No, tak. Najlepiej nie pamiętać.
To w tym momencie, jeżeli nie dopełni tej formalności, to prawo obrony Zbigniewa Ziobry będzie w tej sytuacji bardzo mocno ograniczone i istnieje bardzo duże ryzyko, że taki akt oskarżenia się w sądzie nie utrzyma, bo to jest dosyć poważne naruszenie. Dlatego przebywanie aktualnie na terenie Węgier jest z jego punktu widzenia, no powiedzmy tymczasowo bardzo opłacalne. No i najważniejszą kwestią jest to, że pobyt na Węgrzech jest obliczony na przeczekanie trwania rządzenia przez aktualną koalicję, która niejako przez ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego sprawuje nadzór nad działaniami prokuratury krajowej. Jeżeli dojdzie do zmiany władzy, jeżeli na przykład znowu większość będzie miał PiS i koalicjanci i to pozwoli im na utworzenie rządu, no to w tej sytuacji jest więcej niż pewne, albo przynajmniej Zbigniew Ziobro na to liczy, że jego środowisko polityczne doprowadzi do tego, że ten akt oskarżenia zostanie wycofany z sądu, ale zanim nawet trafi do sądu, to że ta sprawa zostanie umorzona. Natomiast jeżeli sprawa jakimś cudem by trafiła do sądu, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby prokurator wycofał akt oskarżenia. Nawet jeżeli potrzebuje do tego zgody na pewnym etapie oskarżonego, to myślę, że bardzo skwapliwie Zbigniew Ziobro by się zgodził, żeby to zrobić. Uchylenie immunitetu Zbigniewowi Ziobrze to na razie sukces taki, bym powiedział, bardzo formalny, żeby nie powiedzieć pozorny, bo jak wiadomo, jego pobyt na Węgrzech, gdzie szlaki przetarł mu już Marcin Romanowski, który uzyskał tam azyl, no wszystko wskazuje na to, że nawet jeżeli zostanie wydany europejski nakaz aresztowania, to tak czy inaczej nie będzie możliwe jego zrealizowanie i Węgry pod tym kątem stanowią wyjątek w całej Unii Europejskiej, gdzie dosyć arbitralnie podchodzą do kwestii, kogo będą wydawać, kogo nie będą wydawać. Tutaj lojalności ze strony tego kraju akurat nie należy się spodziewać, w szczególności, że sprawa ma wymiar no niejako jakieś tam zabarwienie polityczne i już w nią w jakiś sposób został wmieszany nawet Viktor Orban. Nie zmienia to jednak faktu, że śledczy będą tutaj konsekwentnie dalsze czynności podejmować i żeby uzyskać europejski nakaz aresztowania, to muszą najpierw wystąpić do sądu o zastosowanie tymczasowego aresztowania. Tutaj waży się najpierw pierwszą przesłankę, czy w ogóle samo postępowanie wymaga jakiegokolwiek zabezpieczenia. Jeżeli tak, no to stosuje się środki zapobiegawcze. Tu jest w zasadzie pytanie otwarte, jak daleko są już śledczy w tej sprawie, czy mają wszystko, czy jeszcze będą musieli jakieś postępowania prowadzić, jakieś czynności podejmować, czy jest w ogóle sens stosowania takiego środka zapobiegawczego.
W toku tego postępowania, o którym mówię, został zebrany materiał dowodowy. Jest to materiał dowodowy nie tylko oparty o zeznania świadków czy wyjaśnienia podejrzanych, Także podejrzanych, którzy byli oskarżonymi, a także zostali już prawomocnie skazani za przypisywane im czyny, ale także jest to materiał dowodowy oparty o dowody rzeczowe w postaci korespondencji mailowej, dokumentacji, zapisu rozmów i szeregu, szeregu innych dowodów o tym charakterze. Zebrany w tej sprawie materiał dowodowy skutkował koniecznością złożenia wniosku o uchylenie immunitetu panu posłowi Zbigniewowi Ziobro w zakresie 26 czynów, które zostały szczegółowo opisane we wniosku.
Tu trzeba pamiętać o tym, że całe postępowanie toczyło się, kiedy Zbigniew Ziobro swobodnie sobie hasał po wolności i w zasadzie nie był niczym skrępowany. Więc jeżeli na tym etapie już są zgromadzone dowody, które dają podstawę do 26 zarzutów, no to może być pewnie kwestią sporną i mocno do rozważenia, czy faktycznie trzeba cokolwiek stosować wobec niego. Ale to jest tylko ogólna przesłanka, są też szczególne przesłanki i tutaj możemy przejść do artykułu 258 Kodeksu Postępowania Karnego, z którego wynika, że stosuje się areszt, tymczasowy areszt w sytuacji, po pierwsze, gdy oskarżony, podejrzany nie ma stałego miejsca pobytu, bądź też istnieje uzasadniona obawa, że będzie się ukrywał. Albo druga przesłanka, że istnieje obawa bezprawnego wpływania na prawidłowy tok postępowania. I tutaj, jeżeli chodzi o samą obawę matactwa, to ciężko mi też powiedzieć, czy są do tego jakiekolwiek podstawy. Nie wynika to z przekazów medialnych, przede wszystkim nie mówi się o tym, żeby Zbigniew Ziobro podejmował jakiekolwiek działania ze swojej strony, żeby na przykład nakłaniać świadków do tego, żeby składali fałszywe zeznania, czy też żeby niszczył jakieś dokumenty, tego typu historie. Tutaj w tym wypadku wątpliwe się wydaje, że ta przesłanka będzie miała zastosowanie. Natomiast ta druga przesłanka, no to tutaj już sytuacja jest taka, jaka jest, w zasadzie sama się komentuje. Zbigniew Ziobro wyjechał na Węgry i stamtąd prowadzi aktywną medialną obronę
Między innymi dlatego spotykam się tutaj z Państwem dzisiaj, że uzyskałem informację, iż elementem tego spektaklu, który Donald Tusk konsekwentnie realizuje, nie zważając na zapisy prawa, miało być moje zatrzymanie po powrocie do kraju i co najmniej utrudnienie mi, jeśli w ogóle uniemożliwienie być może skorzystania z przysługującego mi prawa zajęcia stanowiska wobec absurdalnych zarzutów zawartych we wniosku o uchylenie immunitetu.
i mówi rzeczy, których no w zasadzie ja osobiście uważam, że nie powinien mówić, bo daje tylko pretekst do tego, żeby właśnie zastosować wobec niego tymczasowe aresztowanie. Bo już nawet samo to, że pojechał na te Węgry, to może by nie wystarczyło, ale kiedy aktualnie no, nie kryje się z tym, że decyzję o tym, że tam został, podejmuje w związku z tym, że zdejmuje mu się ten immunitet, czy też jawnie głosi, że prokuratura krajowa została bezprawnie przejęta i tu jeszcze jakoś tam rozumiem te argumenty, bo wiadomo, że tam jest spór o to, o status tej prokuratury, ale bezprawnie przejęte sądy, no to to już jest takie trochę, bym powiedział, za daleko idące i w zasadzie żadnego konkretu tutaj nie ma i nie wiadomo, co ma na myśli Zbigniew Ziobro, no ale generalnie wiadomo, że może mówić to, co mu się tam podoba, znaczy może to mówić, natomiast ma to wpływ na ocenę jego postawy względem tego całego postępowania. I tutaj wydaje mi się, że już sąd nie będzie miał żadnych wątpliwości, że faktycznie istnieje obawa, że pan Ziobro będzie się ukrywał za granicą i to już samo w sobie może stanowić podstawę do tego, żeby stosować tymczasowe aresztowanie. No i wreszcie jest jeszcze taka solo przesłanka, taka przesłanka przesłanek, czyli grożąca podejrzanemu, oskarżonemu kara. I tutaj biorąc pod uwagę, że mamy kwestię niedopełnienia obowiązku, przekroczenia uprawnień, przywłaszczenia, działania w zorganizowanej grupie przestępczej, czy też działania w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, to tam już jest naprawdę wystarczająco do tego, żeby sama ta przesłanka zachodziła i można było stosować wobec Zbigniewa Ziobro to tymczasowe aresztowanie. Kiedy tymczasowe aresztowanie zostanie przez sąd zastosowane, no to wtedy już zakładając oczywiście, że będzie zażalenie na to postanowienie złożone przez obrońców Zbigniewa Ziobry, no to w międzyczasie zapewne zostanie wszczęta również procedura europejskiego nakazu aresztowania, zostanie złożony wniosek do sądu okręgowego, żeby taki nakaz został wydany, ale wiadomo, nikt się nie spodziewa, nikt nie liczy na to, że Węgry na podstawie tego ENA tak zwanego wydadzą Zbigniewa Ziobrę, bo jak już się dosyć powszechnie mówi, dość luźno podchodzą do kwestii tutaj jakiejś lojalności między państwami i zdarza im się nie wydawać ludzi. Tutaj głównie mam na myśli na przykład sprawę pana Marcina Romanowskiego, który uzyskał azyl polityczny i żadne ENA się go nie ima. A nawet zachęca Zbigniewa Ziobrę do tego, żeby sam poprosił o ten azyl polityczny. Jeżeli chodzi o samo tymczasowe aresztowanie, to tutaj dosyć mocno cały PiS zdaje się, no ale też Zbigniew Ziobro gardłują, że zachodzi szczególna przesłanka do odstąpienia od stosowania tymczasowego aresztowania i to jest z artykułu 259 Kodeksu Postępowania Karnego.
Kto miałby go zamordować, pana Ziobro?
Jeżeli ktoś bardzo ciężko chory, kto wymaga bardzo stałej, bardzo poważnej opieki lekarskiej, jest umieszczany w więzieniu, to jest równoznaczne w istocie z wyrokiem śmierci.
Stan zdrowia Zbigniewa Ziobry, który niewątpliwie jest udokumentowany, że zmaga on się z chorobą nowotworową, to tutaj właśnie jest jakiś tam punkt zaczepienia obrony, żeby tego aresztu nie stosować wobec byłego ministra sprawiedliwości. Natomiast też wyprzedzająco prokuratura zwróciła się o wydanie opinii biegłej w tej sprawie, czy zachodzą jakieś przeszkody do tego, żeby pan Zbigniew Ziobro przebywał w warunkach aresztu śledczego i ta opinia jest taka, że generalnie tak, ale w przypadku gdyby mu się tam coś pogorszyło, jeżeli chodzi o jego zdrowie, to wtedy tymczasowe aresztowanie może zagrażać jego życiu. Zasadniczo jako obrońca miałbym pewne problemy z oświadczeniami medialnymi pana Zbigniewa Ziobry, który gdzieś tam próbuje z tego wszystkiego zrobić sprawę polityczną, próbuje właśnie z prokuratury zrobić jakiś organ politycznej zemsty, wskazuje na to, że właśnie sądy też są przejęte i tak dalej, i tak dalej. To nie wpływa dobrze na ocenę postawy oskarżonego, właśnie przede wszystkim jeżeli chodzi o stosowanie wobec niego tych różnych środków zapobiegawczych, bo to daje podstawę do założenia, że dana osoba będzie kwestionowała wszystkie czynności, wręcz w zasadzie kwestionuje porządek prawny w Polsce. Natomiast to, co widać z tego, co mówi Zbigniew Ziobro, no to też się rysuje jeden z zarzutów, który będzie kierowany względem, nawet jeżeli wyrok w tej sprawie jakiś zapadnie, chociaż to wątpliwe, jeżeli zmieni się władza, to widać, że w przypadku, gdy to jednak dojdzie do jakiegoś wyroku, to jednym z zarzutów będzie naruszenie artykułu 14 Kodeksu Postępowania Karnego, czyli tutaj będzie zgłaszany brak skargi uprawnionego organu, w tym wypadku Prokuratury Krajowej. Zbigniew Ziobro będzie kwestionował po prostu prawidłowe ustanowienie tego organu, a jeżeli akt oskarżenia został podpisany przez prokuratora, który został niewłaściwie ustanowiony, no to w takiej sytuacji nie ma w ogóle aktu oskarżenia jako takiego i sąd musi umorzyć takie postępowanie, gdyby ktoś dalej jednak popierał ten akt oskarżenia. Jak to się skończy, to oczywiście nie wiem, bo w zasadzie czekamy na to, aż sądy zaczną się wypowiadać o kwestii legalności całej tej prokuratury aktualnie i jak się na to zapatrują. Czy ten zarzut ma w ogóle szansę się obronić, to jest kwestia otwarta, bo jeszcze nie mamy za bardzo orzeczeń sądów, które by oceniały właśnie tę całą sytuację związaną z prokuraturą krajową, przynajmniej w jakichś tam poważniejszych sprawach. Same zarzuty pod adresem Zbigniewa Ziobry są dosyć ciekawe, bo już samo zarzucenie założenia kierowania zorganizowaną grupą przestępczą przez ministra sprawiedliwości to jest chyba ewenement na skalę europejską, światowo to może byłoby za daleko powiedzieć. Natomiast no, niedopełnienie obowiązków czy nadużycie uprawnień, to wiadomo, chodzi o dysponowanie środkami z Funduszu Sprawiedliwości i tutaj jak najbardziej jest to dla mnie zrozumiałe, skąd się to bierze. Po prostu panowie wzięli sobie pieniądze i wykorzystali je w taki sposób, jak nie powinni, niezgodnie z przeznaczeniem. Już pominę kwestię ustawiania jakichś tam przetargów, różne rzeczy. To brzmi w miarę sensownie. Natomiast to, co zwróciło mocno moją uwagę, to ta ostatnio omawiana w mediach notatka
Żałuje pan tej notatki, którą skierował do ministra Ziobry w sprawie Funduszu Sprawiedliwości?
No, biorąc pod uwagę, co się w tej chwili wyprawia, te wszystkie zarzuty, które nie zawierają ani nie przestępstwa, natomiast same są przestępstwem, znaczy stawianie tych zarzutów jest przestępstwem, To rzeczywiście okazało się, że to nie była dobra decyzja.
Jarosława Kaczyńskiego, skierowana właśnie do Zbigniewa Ziobry, w którym przestrzega przed wykorzystywaniem środków z Funduszy Sprawiedliwości na potrzeby kampanii wyborczej, czyli właśnie tego niezgodnego z prawem wykorzystania tych środków. I tutaj z tego się zrobiło zarzut Ziobrze, że tę notatkę gdzieś tam sobie zachował i zrobił to właśnie w tym celu, żeby jego podwładni, inne osoby uniknęły odpowiedzialności. Ja nie wiem, czy ten zarzut się utrzyma, bo biorąc pod uwagę całokształt tej całej sprawy, jeżeli uznamy, że cała formacja podlegająca tutaj Zbigniewowi Ziobrze, ta cała zorganizowana grupa działa wspólnie i w porozumieniu i tak dalej, i tak dalej, to ukrycie tej notatki również było w interesie niejako Zbigniewa Ziobry. A też musicie wiedzieć, że oskarżony może podejmować prawie wszystkie działania mające na celu uniknięcie odpowiedzialności, więc jeżeli próbuje zacierać ślady swojego czynu, to nie można mu z tego tytułu postawić żadnych zarzutów. A wydaje mi się, że ta notatka też dotyczy samego Zbigniewa Ziobry i to, że ukrycie jej, czy to na przykład zniszczenie jej byłoby korzystne nie tylko dla Zbyszka, ale również dla reszty, no to nie oznacza do końca, że można mu postawić w tej sytuacji zarzuty, że właśnie próbuje tutaj bezprawnie pomóc jakimś tam swoim znajomym, czy też podwładnym w celu uniknięcia odpowiedzialności karnej. Tu wydaje mi się, że akt oskarżenia może się nie utrzymać, biorąc pod uwagę te szczątkowe informacje, które na tę chwilę mamy. Także nasze organy tutaj państwowe na razie chyba pozostaną bezradne, jeżeli chodzi o możliwość postawienia Zbigniewa Ziobro przed wymiarem sprawiedliwości, przynajmniej tymczasowo. Może się zmienić sytuacja polityczna na Węgrzech i wtedy zdaje się, że była zapowiedź, że panowie będą musieli sobie szukać innego miejsca, jeżeli chodzi o azyl polityczny i ukrywanie się przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Natomiast chęć w doprowadzeniu Ziobry przed wymiar sprawiedliwości zgłosił sam Zbigniew Stonoga, natomiast no, zakładam, że to są tylko takie, powiedzmy, medialne wystąpienia, bo gdyby czegoś takiego się dopuścił na terytorium Węgier, to podejrzewam, że z kolei on tam musiałby się liczyć ze stawianiem zarzutów, zatrzymaniem itd., itd. Ale zobaczymy, jeżeli się uda, to oczywiście odszczekam. Zresztą, no. Także podsumowując to wszystko, co nie jest wykluczone, że Zbigniew Ziobro stanie przed polskim wymiarem sprawiedliwości, to podejmowane przez niego teraz wszelkie działania, wszelkie jego oświadczenia, to co w mediach mówi na temat sytuacji w Polsce, na temat tej całej sprawy i podjęcie w ogóle decyzji o ukrywaniu się w innym kraju, to będzie działało bardzo na jego niekorzyść. Natomiast jeżeli uda mu się przeczekać i dojdzie do zmiany władzy i dojdzie też do zmian personalnych znowu w Prokuraturze Krajowej, to ta sprawa najprawdopodobniej zostanie umorzona. Pamiętajcie, że wszystko, czego się tutaj dowiedzieliście, objęte jest tajemnicą adwokacką. Nikomu nic nie mówcie, zostawcie suba i lajka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Niech pan nie czmycha. Ja dokonuję zatrzymania pana w tym miejscu.